Witam, w tym wideo Wam pokażę, jak skonfigurować IPTV Simple Client, ustawić polską telewizję wraz z logami i EPG. W samej konfiguracji nie będę używał żadnych linków czy plików, więc to będzie taka martwa konfiguracja, można powiedzieć, bez przykładu, ale zapewniam, że działa na pewno. W czystym KODI, w standardowym KODI lub jakimkolwiek KODI przechodzimy do systemu. Dodatki, moje dodatki. I tutaj mamy coś takiego jak klienty telewizji. Klikamy i tutaj mamy listę klientów. Wybieramy ten tutaj PVR IPTV Simple Client. Na samym końcu, przesuwając w prawo, w lewo, będzie coś takiego prawie na samym końcu aktywuj. Klikamy to, zmieniło się na dezaktywuj. Dajemy wstecz. Jak widać, dodatek jest aktywny, ale nie jest skonfigurowany. W tym momencie wchodzimy w konfiguruj i tutaj zakładka ogólne. W zależności czy mamy plik, czy mamy adres HTTP, można zmienić lokalizację, czyli tak, jeśli jest ścieżka lokalna, to wybieramy plik po prostu, który mamy na urządzeniu. Wskazujemy go, czyli wybieramy tutaj i szukamy go na naszym dysku, wskazując go. Jak już go wskażemy, to możemy kliknąć OK i powinna się lista załadować. Tyle, że bez EPG i ikon. Żeby ustawić EPG i ikony, zaraz do tego przejdziemy. Jeśli natomiast mamy adres zdalny, czyli HTTP, wybieramy ścieżkę zdalną. Zjeżdżamy w dół, adres URL, listy odtwarzania M3U i tutaj wpisujemy HTTP, czy jak on się tam zaczyna u Was. I ja takiego czegoś użyję. Oczywiście żadna lista się pod tym adresem nie kryje, więc nie będzie kanałów. Dla bardziej zaawansowanych użytkowników, jeśli chcą mieć dwie listy na przykład skonfigurowane naraz, można to zrobić instalując IPTV Simple Client 2. Tyle, że tak, jeśli konfigurujemy pierwszą listę, to tutaj w tej pierwszej liście trzeba pamiętać, że numeracja kanału zaczyna się od 1, a w tym drugim IPTV Simple Client 2 numeracja kanałów musi się zaczynać od wyższego numeru, czyli na przykład 200 lub 300, w zależności ile kanałów ma ta pierwsza lista. Nie mogą się pokrywać. To taki bonusik, można powiedzieć. Tutaj jest EPG, przewodnik, to nic innego jak EPG. I ta sama zasada. Jeśli mamy adres, to ścieżka zdalna. Jeśli lokalna, no to lokalna i wskazujemy plik. Ustawię na ścieżkę zdalną, bo to w większości przypadków ktoś takie coś ma.
No i ok. Tutaj jeśli ktoś mieszka w Polsce, no to nic nie musi robić. Jeśli ktoś mieszka za granicą, no to musi sobie strefę czasową zmienić, czyli tutaj na samym dole zmienić na aktywne i wskazać plus lub minus, ile godzinek jest do przodu lub do tyłu. Loga kanałów ta sama sytuacja, ścieżka lokalna lub zdalna. Zmieniamy na zdalną, wpisujemy adres HTTP. To są ikonki. I tutaj trzeba pamiętać, żeby zmienić na preferuj dane XML TV. Dajemy OK. Uruchamiamy ponownie. Jak widać, ten klient jest aktywny i on ma być aktywny. Zamykamy KODI. Otwieramy ponownie. I już jeśli podaliście prawidłowe adresy, jeszcze raz, jeśli podaliście prawidłowe adresy i nie zrobiliście literówek, a z mojego doświadczenia bywa tak, wiem doskonale, że ludzie, użytkownicy, szczególnie przeciętni użytkownicy, robią praktycznie zawsze literówki gdzieś, kropeczki braknie, albo o jedną kropeczkę za dużo, lub ukośnik H, lub jakieś literki, lub cyferki. Szczególnie, że te linki nie są krótkie, no to w tym momencie musicie to poprawić. Pokazało się tutaj IPTV i EPG. U mnie nic nie będzie, bo podane adresy nie są prawdziwe, ale u Was powinna być widoczna lista wraz z EPG i ikonami. To tyle, dzięki i pozdrawiam.